Uważaj, kogo słuchasz, słuchaj, bo <laughs> to jest tak z radami tak zwanych kolegów, albo cioć, albo wujków. To jest właśnie w ten sposób, że wiesz, dostajesz takie dobre rady typu idź do pracy, kup sobie mieszkanie, samochód, to nagle się sama miłość znajdzie. No, bo mama znalazła miłość, wiesz, jak była młoda i ona wtedy myślała, że wiesz, że jest fajna i że tak będzie trwało wiecznie. Nie, tak nie będzie trwało wiecznie. Bo goście, wiesz, mają taką tendencję do tego faceci, żeby są, ludzie generalnie lubią mieć rację, zamiast mieć efekty. Ja często, jak już od 2008 szkolę facetów i bardzo zauważyłem, że goście lubią mieć tendencję do tego, żeby nawet jak nie mają efektów, to żeby mieć rację. Może to generalnie jest jakaś taka cecha ludzka, ale zauważyłem, że oni chcą mieć rację i są gotowi poświęcić ciebie dla tej swojej racji, wpieprzać jakąś pieprzoną narrację, która im nawet nie działa. Ciągle tacy ludzie szukają winy na zewnątrz, że to kobiety są złe, wszyscy są źli. Słuchaj, zasady są gry takie, jakie są, bo kobiety lecą na kasę. Na przykład, taki przykład podaję, kobiety lecą na kasę, poczekaj. No twój lekarz na kasę nie leci, co? Prywatny, albo powiedz swojemu stomatologowi, albo ty to robisz dla pieniędzy. No to ci powie, słuchaj, albo bierzesz to, albo nie bierzesz. I tak to działa. No. Więc w ten sposób ci to powiesz, albo bierzesz i przychodzisz do usługę, albo nie przychodzisz i tyle. Tak samo tutaj kobiety, bo kobiety lecą na kasę i tak i nie. Ale wiadomo, że to pomaga. Nie przeszkadza, ale nie załatwi za ciebie wszystkiego. I tak jest ze wszystkim. Faceci sobie i kobiety facetom, i kobiety kobietom sprzedają masę jakichś takich półprawd, opowieści, historii, przysłów na temat relacji damsko-męskich. Ale pamiętaj, że jest zasadnicza różnica między tym, co kobiety mówią, że działa, co faceci mówią, że działa, co mężczyźni myślą, że działa, co kobiety myślą, że działa, a co naprawdę działa. Dlatego później są takie historie, jak że jedna z topowych polskich influencerek nagle wariuje na punkcie gościa, który zmienia szybki w telefonach i po tym jak on wypuszcza głosówki na całą Polskę z ich prywatnej korespondencji, a w wywiadzie parę dni później mówisz, dalej go kocha. Naucz się prawdy o relacjach damsko-męskich, bo te farmazony doprowadziły cię tam, gdzie już jesteś. Jesteś happy? Zapraszam na stronę. Tam powiem ci, co działa naprawdę.